Cześć, prosiliście mnie w komentarzach, abym nagrała y, filmik y, z origami. E, coś podobnego w stylu e, noża. E, dlatego przychodzę z czymś ciekawszym, myślę. Jeśli ktoś lubi czytać, to myślę, że jest to dla niego odcinek. Mam takie piękne zakładki, e, które e, to są takie motylki, bardzo ładne i dzisiaj Wam pokażę, jak je zrobić. O, proszę, to Wam pokażę. Takie śliczne. A z tyłu wyglądają, proszę Państwa, tak. Tutaj jest taka sakieweczka i można sobie nałożyć na naszą na przykład kartkę. O, proszę bardzo. I taka zakładka do książki. A ja Wam już pokazuję, jak ją zrobić. Potrzebujemy kartkę. E, najlepiej, jeśli to nie jest karton, tylko kartka, ponieważ e, ja spróbowałam zrobić takiej e, grubszej kartki i niestety, ale wyszło to tak, że mi się popsuło, jak widzicie. Nie jest on idealny, mega twardy i o, rwie się. Więc lepiej zrobić to z kartki. Ja robię zielone. Wymierzamy sobie prostokąt, ja już sobie narysowałam. E, o wymiarach siedem na jedenaście centymetrów, taki prostokącik. Um, o. I musimy go wyciąć. Um, proszę bardzo. Reszta kartki to nie jest nam potrzebne, więc out. Oczywiście z tego możecie jeszcze zrobić tyle um, takich zakładek, że wiecie, kartki nie wyrzucać. Ekologia, moi drodzy. Dobra, teraz zginamy sobie tutaj pół. Filmik jest inspirowany oczywiście z kanału Helanas Craft.
Teraz bierzemy, rozkładamy i zginamy z powrotem w pół, ale w drugą stronę. <clears throat> Pamiętajcie, że to jest origami i im równiej, tym lepiej, tym lepiej Wam wyjdzie. Teraz zwróćcie na to uwagę, ponieważ zginamy trójkącik, ale nie tu, tylko na zdjęciu. Wyginamy go do środeczka tutaj. O. I robimy to samo z drugim. Proszę bardzo. Dobra, e, przepraszam, że tak ciąpię, ale od, ostatnio mam jakiś katar. Dobra, teraz wyginamy na drugą stronę. Obydwa. O, coś mnie, coś mnie przeziębiło chyba. Cóż. Kurde bele. No. Proszę bardzo. Dobra, teraz bierzemy, odginamy. I teraz jest coś bardzo ważnego, ponieważ musimy zrobić tak. Widzicie? I musimy zrobić to samo z drugim, z drugiej strony. O, proszę bardzo. Musi to się tak prezentować. Dobra, teraz bierzemy ołówek i musimy sobie tutaj zaznaczyć e, mniej więcej równe, e, ponieważ będziemy wyginać to do tego momentu i jest to dość, dość ważne. O. I wyginamy do tego momentu. Robimy to samo z drugą stroną. O, mi wyszło takie serduszko, jak widzicie na razie. O, a z tyłu już mamy tą sakieweczkę i teraz tylko robimy jakby tego motylka, można powiedzieć. Teraz odginamy w drugą stronę.
Może, może ja zapalę światło, poczekajcie. Chyba lepiej widać. Dobra, odginamy i musimy to tutaj wgiąć. O, widzicie? Tak. I pokażę wam, o, widzicie? To odginamy. To idzie tu. Paluchem wciskamy. I proszę bardzo. Widzicie? I teraz odginamy sobie to tutaj. Zobaczcie. Pyk. I drugi tak samo. Pyk. I już to się prezentuje jak nasze, jak moje motylki wcześniejsze. Widzicie? To jest to samo, tylko że to już mam pomalowane. I możecie zrobić sobie taki sam wzorek, a ja dzisiaj mogę nawet pokazać inny. Co wy na to? Dobra, najpierw wam pokażę, na czym polega ten wzorek. Więc tak, y, tu mam obrysowane dookoła, tak samo jak tu. Jeśli ktoś pyta, ja to mam wszystko posklejane, żeby mi się to nie rozwaliło. Po prostu nie lubię. Ale malowałam na rozwinięty i po prostu sobie rozwijałam, żeby ładnie to wyglądało. Malowałam to markerem i cienkopisem. Może być to kolorowe, może być to czarne. Jak wolicie, tak możecie mieć. Tu jest ta sakieweczka. To nam się prezentuje w ten sam sposób. A ja już Wam pokażę, jak mi wyszedł efekt końcowy. Dobra, skończyłam. Ale chcę Wam tylko coś pokazać. Patrzcie, widzicie? Ja sobie powyjeżdżałam za linię. O, widzicie? Żeby to lepiej wyglądało. Bardziej Wam się podoba ten czy ten sposób. Mi osobiście chyba ten, ale można próbować nowych. Więc róbcie jak chcecie. A teraz Wam pokażę. Ja sobie tutaj to posklejam klejem, ponieważ, tak jak Wam mówiłam, nie lubię. Dobra, pokażę Wam efekt końcowy. Dobra, skończyłam. Wszystko mam już posklejane, tylko klej musi wyschnąć. Dobra, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba i który jest lepszy. I jaki kolor Wam się najbardziej podoba, który mi najlepiej wyszedł. Dziękuję za to, że oglądaliście.